Cześć moi kochani, przed chwilą właśnie usiadłem sobie do komputera i miałem nagrać o czym inny, o czymś innym odcinek, ale właśnie spojrzałem, że jest coś takiego właśnie już na tych stronach z różnymi przeciekami, filmik działającego spela właśnie tego Earthquake'a. O ile się to sprawdzi, będzie dosyć ciekawie to wyglądało. Coś na zasadzie właśnie tornado, że tornado zbierało, to zadawało obszarowe, tam jakieś obrażenia, poison, więc bierzcie to jako ciekawostkę. To nie musi się sprawdzić, to nie musi się pojawić w grze, ale jest mniej więcej działający Earthquake. I też nie wiadomo, czy to będzie miało taki wielki zasięg, więc zostawcie łapeczkę, zostawcie subika. Jeżeli jesteście ciekawi kolejnych materiałów, ja tutaj Wam pokażę właśnie, jak to działa. Zobaczcie, jak to działa. Trzęsie się tutaj cała ta mapa, ale wątpię, żeby to tak wyglądało, ale są tam jakieś przecieki, są jakieś właśnie ciekawostki, więc no zobaczymy. Jeżeli ten Earthquake się sprawdzi jako spell, to jestem ciekawy, czy to będzie tak wyglądało. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcielibyście, żeby to tak działało, czy chcielibyście, żeby to miało taki wielki zasięg, bo jeżeli to by miało taki wielki zasięg, to tutaj będzie obejmowało dosłownie całe pole przeciwnika, można powiedzieć. Chociaż tak patrzę po tych princeskach, tutaj zawadza, ale princesek nie rusza, więc może ten spell brać tylko właśnie budynki, które i jednostki znajdują się po prostu na mapie, a nie te wieże princeski i Kinga. Więc to jest taka ciekawostka na szybko. Jeżeli coś nowego się pojawi, poinformuję Was. Zostawcie łapeczkę, zostawcie lajka i do następnego materiału.